Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Kiedy w Twoim życiu dzieją się różne trudne rzeczy, jak na przykład utrata pracy, albo tak jak to ma teraz miejsce, konieczność pozostania w domu, to jak wygląda twój, twój dzień? Czy jest to tylko na zasadzie takiej, że wstajesz, mija dzień, czyli musisz go jakoś przetrwać, a potem idziesz spać? Czy szukasz mimo wszystko jakichś takich wyzwań, motywatorów do, do działania? Jak to wygląda u Ciebie? Bo zobacz, jeżeli skupisz się tylko na tym, żeby wstać o którejśkolwiek godzinie, że już wybijasz się z tego dotychczasowego rytmu, gdzie wstawałeś na godzinę, nie wiem, ósmą do, do pracy, więc y, odpowiednio wcześniej musiałeś wstać, żeby się przygotować. Potem miałeś kolejne zadania do wykonania w ciągu dnia, czyli na przykład przygotowanie dzieci do przedszkola, do szkoły, dojazd do pracy, cała aktywność związana z pracą, obowiązki, zadania po pracy, zakupy, spacer z dziećmi, zabawa z dziećmi, wspólne odrabianie lekcji, jakiś wspólny czas zabawy, potem jakiś czas wspólny z partnerem, partnerką i pójście spać. A teraz, jeżeli to wygląda na tej zasadzie, że wstajesz dziewiąta, dziesiąta, wszystko jedno o której, snujesz się po domu, może tym się zajmiesz, może przejrzysz trochę Facebooka, może trochę telewizji obejrzysz, zadzwonisz do kogoś. Jeżeli masz jeszcze konieczność wykonywania pracy zdalnej, to coś popracujesz, ale tak nie do końca, no bo to też nie jest takie jakieś bardzo mocno kontrolowane. Jeżeli jesteś osobą, która straciła pracę, to czy skupiasz się na poszukiwaniu jakiejś nowej pracy, czy nie? No i tak dobijesz do wieczora i tutaj obejrzysz jakiś kolejny serial. Jeżeli w ciągu dnia go nie oglądałeś, no to wynajdziesz sobie coś nowego. I tak mija teraz dzień za dniem, dzień za dniem i to zaczyna przypominać tylko taką wegetację. Takie przetrwanie, tylko i wyłącznie mające na celu przetrwanie, czyli nic nie robienie z, połączone z jedzeniem i, i tyle. Tylko czy zadajesz sobie pytanie, zastanawiasz się, co będzie za chwilę, kiedy to wszystko będzie wracać do tego wcześniejszego rytmu? Czy będziesz w stanie od razu wskoczyć w ten dawny rytm i działać i wejść na te wysokie obroty? Czy po takim czasie folgowania sobie, pozwalania sobie na ten długi odpoczynek, długie spanie, nic nie robienie w ciągu dnia, będziesz w stanie działać tak aktywnie?
Zastanów się. Bo rozumiem, że w pewnym momencie mogłeś przeżyć taki szok, że to, co było dotychczas znane, poukładane, jest, jest ci zabrane i, i na nowo trzeba ten dzień ułożyć. No ale czy tak naprawdę aż tak na nowo trzeba ten dzień ułożyć? Czy jest aż taka konieczność, żeby wstawać dużo później? Czy nie możesz zachować tego stałego rytmu dnia, że wstajesz, jesz śniadanie, ubierasz się, bo to też jest w tym wszystkim ważne, żeby nie zatracić tego, tego rytmu, tego, tych pewnych przyzwyczajeń, które no były dobre, bo jeżeli cały dzień będziesz spacerować w dresie, w kapciach, to też ta mobilizacja do jakichkolwiek działań będzie mniejsza, bo siłą rzeczy strój, jaki zakładasz na siebie, wywołuje też w tobie określone reakcje. Jeżeli zakładasz strój wygodny, strój do odpoczynku, no to gdzie tutaj będzie od razu takie wewnętrzne spięcie i motywacja twojego organizmu do, do działania? Twój umysł powie, no dobra, no to jestem tak ubrany do odpoczynku, no to odpoczywamy, nic nie robimy. A jeżeli ubierzesz się w taki sposób, który jakby od razu wskazywał na to, że ty jesteś gotowy do działania, do, do pracy, to będzie ci łatwiej wykonywać konkretne działania, konkretne rzeczy. Więc nie pozwalaj sobie na zbyt wiele w tym trudnym czasie, bo teraz jest trudno, ale jeżeli sobie pozwolisz na zbyt wiele w takim rozluźnieniu, to potem będzie jeszcze trudniej wrócić do tego rytmu. Jeszcze trudniej będzie ci podejmować te wyzwania, bo do tej przerwy, do tego odpoczynku szybko się przyzwyczaisz. A ta wewnętrzna mobilizacja gdzieś się rozmyje. I jeżeli straciłeś teraz pracę, to zamiast teraz już wykonywać jakieś konkretne działania, żeby jej poszukiwać, to jeżeli zaczniesz szukać jej dopiero wtedy, kiedy skończy się ten czas przebywania w domu, no to o ile się wydłuży ten czas znalezienia pracy? A jeżeli teraz poodkładasz różne zadania służbowe na, na później, to ile czasu zajmie ci, żeby wejść na właściwe tory, działać, żeby te projekty były terminowe i we właściwym tempie realizowane? Więc możesz sobie wyznaczyć jakiś dzień w tygodniu, niech to będzie sobota czy, czy niedziela, czyli tak jak było do tej pory wcześniej, gdzie był ten odpoczynek, ale nie codziennie. Nastawiaj budzik znowu na te godziny, kiedy wstawałeś do pracy. Wiem, że to nie jest łatwe, że to, to wymaga takiej mobilizacji, bo się pojawia myśl, no ale po co? Przecież ja nie muszę. No niby tak, niby nie musisz, niby nic nie musisz. Tylko potem będzie co? Co z tego wyniknie? Co wyniknie z tego teraz nie muszę? A może właśnie musisz, może właśnie powinieneś. Powinieneś chcieć działać, chcieć funkcjonować. Normalnie w tej nienormalności.
Zastanów się nad tym. I może to teraz jest też ten moment przemodyfikowania wszystkiego. Bo tak naprawdę nie wiadomo, kiedy, jak długo to będzie trwało. Jeżeli nawet oglądasz ten odcinek wtedy, kiedy nie ma żadnej pandemii, ale na przykład jesteś w sytuacji utraty pracy, no to właśnie też nie powinieneś zbytnio sobie odpuszczać. Wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej zintensyfikować swoje siły na, na działanie, na poszukiwania, na, na rozwój. A nie zamartwianie się i poddanie się takiemu stanowi rezygnacji. No właśnie nie. Właśnie na odwrót, żeby, żeby dalej być w tym stanie gotowości, mobilizacji i, i działania. Więc trzymam za Ciebie mocno kciuki. Cześć!